Gość poranka.
Katarzyna Kosińska, witam, zapraszam na audycję Gość Poranka. Dzisiaj w naszym studiu jest Renata Jeziółkowska, rzecznik prasowy Urzędu Miasta Ciechanów. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
serdecznie. Na początku krótkie podsumowanie minionego weekendu. Tak naprawdę w ten weekend każdy mógł znaleźć coś dla siebie, bo było i muzycznie, było też jedzenie, ale było także sportowo i jeszcze przy okazji mogliśmy pomóc.
To był bardzo intensywny weekend. W piątek mieliśmy Juwenalia, niesamowicie klimatyczny koncert Kamila Bednarka i jego zespołu, naprawdę frekwencja ogromna. I widać było, że to był kolejny taki bardzo, bardzo udany koncert na zamkowym dziedzińcu, kolejne nasze wydarzenie organizowane tym razem wspólnie ze studentami. Studenci na chwilę przejęli władzę w mieście, otrzymali klucz do miasta. Poza tym właśnie te mnóstwo muzycznych wrażeń. Prócz Kamila Bednarka wystąpił Kuba Sienkiewicz, Romantycy Lekkich Obyczajów, więc to był cały taki intensywny wieczór wypełniony muzyką. Muzyko, muzyka też rządziła na zamku kolejnego dnia, gdyż miał miejsce koncert galowy w wykonaniu uczniów Szkoły Muzycznej z Ciechanowa w dwusetną rocznicę urodzin Stanisława Moniuszki. W związku z tym, że obchodzimy w tym roku <clears throat> rok moniuszkowski. Mieliśmy też zupełnie inne atrakcje, jak już pani wspomniała, były food trucki na placu Jana Pawła drugiego od piątku do niedzieli, więc też ten ruch w mieście był sporo większy, sporo się działo. I takie wyjątkowe wydarzenie, czyli sztafeta charytatywna. To jest wydarzenie, które bardzo się rozrosło, które z roku na rok przyciąga coraz więcej osób, w które angażują się osoby kochające sport, lubiące biegać, aktywność fizyczną, ale takie osoby, które na co dzień nie są aktywne, po prostu chciały pomóc, bo przypomnę, że za każdy przebiegnięty kilometr sponsor płacił pieniądze na rzecz chorej dwuletniej Ani, na rzecz jej leczenia i rehabilitacji, więc tutaj bardzo chętnie mieszkańcy przyjezdni się zaangażowali. Były osoby, które pokonały pętlę kilkukrotnie biegając, były osoby, które nawet tak sobie marszobiegiem przetruchtały, żeby te swoje kilometry zaliczyć, żeby wesprzeć tę akcję. No i już wiemy, że była to rekordowa sztafeta, była to trzecia sztafeta, czyli kolejny raz bardzo udane wydarzenie.
A my o sztafecie więcej w czwartek na naszej antenie będziemy mówić jej podsumowanie. To teraz też trochę w temacie sportowym pozostaniemy. Ruszyła budowa ogólnodostępnego kompleksu sportowego przy Szkole Podstawowej numer siedem.
To będzie kolejny obiekt dla mieszkańców. To, że powstał przy szkole, nie oznacza, że on jest dla szkoły, tylko właśnie, jak tu pani wspomniała, będzie to obiekt ogólnodostępny, podobnie jak ten, który powstał przy szkole podstawowej numer sześć przy ulicy siedemnastego stycznia.
Obserwujemy, jak duże jest obłożenie obiektów sportowych, jak bardzo mieszkańcy są aktywni. Ta aktywność jest coraz większa. Widać, że ciechanowianie chcą żyć aktywnie, żyć zdrowo i jako miasto reagujemy na te potrzeby, więc w związku z tym, że naprawdę sale są obłożone, hale sportowe, obiekty sportowe, to jest potrzeba wybudowania w mieście kolejnego kompleksu, zwłaszcza w tej części miasta, gdzie nie ma takiej infrastruktury. Tutaj będzie nowe boisko do piłki nożnej, większe niż to przy szkole podstawowej numer sześć, w związku z czym będzie to boisko nie tylko treningowe, ale też boisko meczowe. Powstanie również kolejna, trzecia już taka z prawdziwego zdarzenia bieżnia lekkoatletyczna po tej na stadionie i, i na terenie kompleksu przy szóstce. I ta bieżnia będzie dłuższa. Tutaj będą też, będzie też rzutnia, skocznia, będą elementy małej architektury, teren zostanie od razu też oświetlony. Mieliśmy sytuację na przykład przy szóstce, że ten teren nie był podświetlony, natomiast było zapotrzebowanie, żeby powiedzmy zimą czy jesienią z niego korzystać i zamontowaliśmy również jako miasto tutaj lampy, tak żeby wydłużyć funkcjonowanie tego obiektu i ten nowy kompleks także będzie podświetlony, żeby te godziny jego funkcjonowania były jeszcze dłuższe. I widzimy, obserwujemy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o inne obiekty sportowe i naprawdę jest taka potrzeba.
I teraz trochę możemy się pochwalić. O wieży ciśnień porozmawiamy. Wieża ciśnień z Parkiem Nauki top inwestycją komunalną.
Jest to jedna z takich wyjątkowych inwestycji w mieście, ponieważ nowe życie zyskała wieża ciśnień, która niszczała, a która jest jednym z symboli miasta, z najbardziej charakterystycznych punktów, bo chyba nie ma osoby, która wjedzie do Ciechanowa i zobaczy wieżę ciśnień, która by się nie zainteresowała, co to jest, o co, o co chodzi z tym obiektem. Ona swoim kształtem jest, jest ze względu na swój kształt jest zupełnie wyjątkowa, więc dzięki środkom z Unii Europejskiej udało się ją zrewitalizować, odnowić tę konstrukcję. A korzystając z tego, że to jest, to jest konstrukcja o matematycznych kształtach, więc takim punktem wyjścia do szerszych działań był właśnie ten matematyczny kształt, w związku z czym miasto postanowiło stworzyć obok wieży Park Nauki, miejsce interaktywnej nauki poprzez zabawę, funkcjonujące na zasadzie na przykład Centrum Nauki Kopernik, tak żeby i mieszkańcy, i przyjezdni mogli w sposób ciekawy i pożyteczny spędzić czas. W związku z tym powstał budynek, który teraz będziemy wyposażać, w którym będą ustawiane eksponaty, interaktywne eksponaty, bo to nie będzie miało charakteru wystawowego, tylko o to będzie chodziło, żeby poczuć, sprawdzić, doświadczyć, tak by było to jak najbardziej ciekawe. I chcemy uruchomić ten Park Nauki już pod koniec sierpnia.
Też tutaj podejście jest takie innowacyjne, ponieważ obserwowaliśmy, jak funkcjonują parki nauki w innych miastach. Też odbyło się kilka wizyt, podpatrywaliśmy. Nie chcemy powtarzać tego, co jest, choć wiadomo, że niektóre zjawiska no, są <laughs> takie, jakie są, ich nie zmienimy, ale możemy nadać im ciekawą, inną nieco formę, inną obudowę, też trochę ten kontekst lokalny w to wpleść. Także na pewno będzie ciekawie zarówno dla tych osób, które nigdy nie były w Parku Nauki, które nie miały okazji odwiedzić Parku Nauki, jak i dla tych, które już zwiedzały takie miejsca, już korzystały z oferty parków nauki. I tutaj myślimy przede wszystkim o dzieciach, o młodzieży, ale też o całych rodzinach, ponieważ ten Park Nauki i cały ten teren to nie będzie tylko i wyłącznie ta przestrzeń z interaktywnymi eksponatami, ale też przestrzeń taka bardziej rekreacyjna. W środku w tym budynku będzie znajdowała się kawiarnia, też będzie taka przestrzeń warsztatowa, na zewnątrz alejki, ławeczki i miejsce do spacerów, więc tak naprawdę zapraszamy tam całe rodziny, bo będzie takie, będzie to takie przyjazne miejsce do spędzania czasu, nauczenia się czegoś, więc naprawdę zachęcamy do korzystania z tej oferty. Już miejmy nadzieję, że pod koniec sierpnia obiekt będzie udostępniony.
A kolejna oferta edukacyjna to język angielski. Miasto pozyskało pieniądze na międzynarodową współpracę uczniów dotyczącą właśnie języka angielskiego. Na czym ta współpraca będzie polegała?
Pozyskaliśmy osiemdziesiąt tysięcy złotych prawie. Chodzi o współpracę między naszymi szkołami a szkołą w Meudon, w naszym francuskim mieście partnerskim. W projekt zaangażuje się czworo nauczycieli, dwoje z Ciechanowa, dwoje z Meudon oraz w sumie dwudziestu czterech uczniów, po dwunastu z każdego z miast. Chodzi o to, by nauczyciele wspólnie wypracowali taką metodę nauczania języka, by jak najbardziej zaangażować uczniów, zaciekawić, by też wykorzystać kreatywność, potencjał twórczy, żeby stworzyć coś nowego, co bardziej zaangażuje w naukę języka angielskiego.
I na koniec jeszcze dwa zdania na temat pilotażowego systemu pojemników, tak bardzo szybko, w skróconym tempie.
To jest coś wyjątkowego, nowego, nie tylko w mieście, ale w Polsce, być może nawet na świecie, nowe rozwiązanie, dzięki któremu możemy w tej zabudowie wielorodzinnej sprawdzić, czy faktycznie mieszkańcy segregują odpady, ponieważ prawie wszyscy deklarują, że segregują. W przypadku domów jednorodzinnych łatwo to jest sprawdzić, mieszkańcy mają worki, kody kreskowe i tutaj sytuacja jest jasna. Natomiast jeżeli chodzi o zabudowę wielorodzinną, to w momencie, kiedy mamy na osiedlu ustawione pojemniki, to każdy, mimo że jest ta segregacja, że są pojemniki na poszczególne rodzaje odpadów, to może ktoś przyjść, wrzucić worek we wszystko jedno jaki pojemnik. My tego nie wiemy, kto to, jeżeli nie widzimy tego faktu, prawda? A taki pojemnik nowoczesny nie otworzy się po prostu, gdy nie, nie mamy zamiaru wrzucić odpowiedniej frakcji odpadów. Więc mieszkańcy otrzymali kody kreskowe, każdy otrzymał pakiet indywidualnych kodów kreskowych.
I tym kodem otwiera pojemnik, więc jeżeli mam posegregowany plastik na przykład, naklejam naklejkę na worek z plastikiem, otwieram klapę pojemnika, wrzucam i też od razu te śmieci są ważone i jeżeli gdzieś ktoś próbuje coś oszukać, przekłamać, no to też możemy to sprawdzić kto, a w związku z tym ta opłata śmieciowa przy segregowaniu jest mniejsza i to powinien być przywilej, natomiast przy braku segregacji jest większa i w tym zależy nam tutaj w tym projekcie na tym, żeby nie wyciągać, że tak powiem, opłatę śmieciową wyższą, tylko żeby mieszkańcy faktycznie segregowali odpady, bo ten efekt proekologiczny jest tutaj najistotniejszy.
A więcej na ten temat można przeczytać na stronie Urzędu Miasta Ciechanów. Na pewno nasz czas antenowy dobiegł końca. Bardzo dziękuję za przybycie do naszego studia. Moim gościem była Renata Jeziółkowska, rzecznik prasowy Urzędu Miasta Ciechanów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.